Witam serdecznie spod mostu. No niestety, tyle pływam na ryby, że mnie kobieta z domu wyrzuciła. No i co? Wylądowałem pod mostem. Nie no, świruję. Ech, chciałem pokazać, że ładne chmurki za nami, a na wodzie taka cisza trochę przed burzą. I mimo że sprawdzałem pogodę, że ma niby nie padać, no to te chmury nie przekonują mnie do tego. Także nie gadam za dużo i ruszam na ryby. Mam jakieś takie, jeżeli się nie rozpada oczywiście, mam jakieś takie dwie trzy godzinki. Spróbujemy coś podziałać. Składam zaraz wędzicho. Wyciągam jakieś fajne przynęty. Spróbuję dzisiaj połapać na coś więcej jak na fiolecika, bo pod jednym z filmów miałem komentarz, że po co łapię na fiolet, skoro naturalne kolory na, na pewno lepiej się sprawdzają i lepiej połapię na naturalne kolory. No moje zdanie w tym temacie jest troszkę inne, z tego względu, że na moich wodach presja wędkarska jest bardzo duża, bardzo, ale to bardzo duża. I te ryby są naprawdę opatrzone i z tego względu wydaje mi się, że właśnie taki nietypowy fiolet sprawdza się dobrze. Ale zaraz się o tym przekonamy, albo i nie. Taka spokojna pogoda może być drastyczna dla ryb i może być, że ten szczupak wcale nie będzie chciał żerować. No ale płynę na kilka miejscówek. Tak jak mówiłem, mam jakieś dwie trzy godzinki, jeżeli się nie rozpada. Płynę na kilka miejscówek, na takich, można powiedzieć, prawie pewniaczki. I zobaczymy. Zaczynamy od miejsca, gdzie w poprzednim odcinku mieliśmy odprowadzenie dwóch szczupaków. W sensie jednego mieliśmy wciętego, a drugi odprowadził go z tyłu. Także kto nie widział, to zapraszam na poprzedni odcinek. Naprawdę fajny, fajny odcinek i dużo się działo. Ciekawie się działo. No, generalnie polecam zajrzeć na ostatni odcinek. Przedostatni. Oglądajcie wszystkie po kolei. A ja składam wędkę i zaczynam zabawę, bo praktycznie już dopłynęliśmy. <laughs> Daleko nie było. Dzisiaj tak na szybkiego, bez echosondy, bez niczego. Mam dosłownie dwie wędki. Jedną wędkę tak naprawdę mam tylko awaryjnie. Także spróbujmy względnie naturalnie. Szczupak na szczupaka. Może akurat. Fiolet też już wyjmę, żeby był pod ręką. Ale zaczniemy od tego. Guma jeszcze nie gryziona, także będziemy widzieć, czy coś w nią uderzyło, czy nie. No i lecimy z tematem. Pierwszy rzut. Uch. Ale dzisiaj spokojna woda.
Miałem tu przypłynąć na koniec, ale jak zobaczyłem te chmury, to stwierdziłem, że jednak tu zaczniemy. Zobaczymy, jak się rozwinie ta pogoda. Bo nie chciałbym zmoknąć i nic nie połapać tak naprawdę. Okej, skoro ten wiatr nas tak chętnie cofa, to my sobie zrobimy tutaj takie... Poczekajmy, aż motor przejedzie. Skoro wiatr nas tak spycha, to sobie zrobimy tutaj takie kółeczko dookoła, staniemy sobie z tamtej strony i będziemy z dryfem wracać i obławiać tą zatokę, bo głównie chodzi o tą zatokę tu po lewej, tam po prawej. O, też się coś zdarzało, ale tutaj ta strona lepiej mi się kojarzy. Te chmury wyglądają bardzo sympatycznie. Tak jakby chciały tutaj przyjść i się do nas przytulić. O, ale w sumie w razie czego możemy schować się pod most. O ile nie będzie padało za długo, no bo jest dziewiętnasta godzina, więc dużo czasu nie mamy. Ale postaramy się jeszcze coś wydłubać. To jest mój ostatni wypad przed dwutygodniowym urlopem. Także fajnie byłoby jeszcze coś połapać. No ale wszystko w płetwach ryb. Wszystko w płetwach ryb, że tak to ujmę. Kusi mnie rzucać od razu na ten fiolet, ale dajmy, dajmy rybom szansę. Dajmy rybom szansę wykazać się. Zobaczymy, czy będą brani na jakieś inne kolory. Założyliśmy taką ala imitację szczupaka, przynajmniej ubarwienie szczupaka. Może guma kształtem nie, przypo-, nie przypomina aż tak mocno szczupaka, ale, ale kolorystycznie na pewno. Dobra, myślę, że już tu możemy zacząć obławianie. Nie czekam, aż opadnie, bo tu jest, to jest dość mocno porośnięte tymi wysokimi wodorostami, także lepiej jak ta guma idzie górą, a jakiś ewentualny szczupak może właśnie z tych wodorostów wyjedzie i chapnie. Choć ostatnio branie mieliśmy w ogóle spod tych krzaków. Gdzieś stamtąd rybka zaraz wyjechała. Niesamowite. Jestem prawie pewny, że widziałem tutaj, jak przepływał szczupak. Albo przynajmniej jakaś duża ryba. No taka porządnie duża. No niedobrze, że mnie widział. Jeżeli to był szczupak. Ale coś ewidentnie dużego przepływało. Ciekawe. No i co? Nic się nie dzieje na tego szczupaka. No dobra, to dajmy szansę innemu kolorowi. Skoro nie ma słońca, jest tak w miarę spokojnie. Spróbujmy na perełkę. czternaście centów. Może na perłę coś się skusi. <clears throat> O, ładnie przed nami. Ach, taka spokojna woda i przez chmurki przebija się gdzieś tam słońce, a raczej promienie słońca. Piękna woda. Piękna, ale cholernie trudna. Czasem jest tutaj tak ciężko coś wydłubać. Oj, bardzo ciężko. No i co? Perełka też nic. Opa. Zaraz spróbujemy następny kolor. Hmm, hmm, hmm. Wiem. Albo jeszcze lepiej. O, właśnie. Też taki, powiedziałbym, no w miarę naturalny kolor, tak? W miarę naturalny kolor, dwanaście i pół centymetra. Co prawda ta guma mi się sprawdzała w tamtym roku. No ale zobaczymy. I katanka. No tutaj jakby się jakaś osiemdziesiątka na, taka, na katanie trafiła, to myślę, że była fajna zabawa. O, hamulec jest za luźno. Tak będzie lepiej na pewno. Dobra. A na tym kijku to każda ryba to już jest zabawa. Każdy szczupak. O konie to jednak nie, ale... O, poczekałem za długo, teraz idziemy przez te wszystkie zielska. Co nie mówię, że jest złe, czasem fajnie. Najlepiej jest przejechać przy tych zielskach jak najgłębiej. Spróbujmy się bardziej pobawić tą przynętą. Co prawda mam troszkę tutaj za ciężką główkę do zabawy, ale spróbujemy. Tak podszarpywać, żeby ona się wychylała na boki, żeby, żeby błyskała. Pobudzała te ryby. Także widzicie, nie dość, że inne, inna przynęta, to jeszcze inne prowadzenie. W ogóle chciałbym podziękować, bo poprzedni film przyjął się bardzo ładnie. Wręcz byłem w szoku. Chyba wpadł w jakiś algorytm YouTube'a. Także wszystkim komentującym, lajkującym, oglądającym dziękuję bardzo. Naprawdę wynik mnie zaskoczył. Bardzo pozytywnie.
Jest. U, jest. Jest fajna ryba. Słabo ją zaciąłem, ale zobaczymy, może damy radę. Zielska, aj zielska. Te zielska mogą go uratować, miejmy nadzieję, że nie. Ale jest ryba. Mam rozłożony, mam, dobra, mam rozłożony podbierak, myślałem, że jeszcze nie rozłożyłem. Uuu, no na tym kiju będzie zabawa. Jeszcze w zielskach? Ajajaj, ale damy radę. Wierzę w katankę. Ach, ale chodzi skubany. Z łódką idzie. Uuu. Jejku, nie spin, nie, przynajmniej żeby nie były spiny. Z tego przynajmniej zobaczyć. Hu, hu, hu. Hu. Ale walka w zielsku. Zobaczcie, co tu się dzieje. Co tu się dzieje. W ogóle go nie mogę odkleić od dna. Piękna ryba. Hu, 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 hu. Oj, jest wesoło. Ale dobra, widziałem go. O, chyba osiem dych będzie. Może siedem plus. Aj. O, ale piękna walka na katankę. Ja. No. Nie jest wcale jakiś mega wielki, ale w tych zielskach no robił. Robił dym. Nie no, jest fajny, ej. O, ho, ho, ho. Elegancko. Nie mam miarki. Nie mam miarki. Miarkę mam w, przy echosondzie, a echosonda <laughs> została w domu. O nie! Nie mam miarki. Niedobrze. Ale dobra, porównamy sobie do blanku wędki. Sobie przyłożę po prostu blank wędki i e, w domu zmierzę i po prostu wam dopiszę, ile rybka miała. <laughs> A wy w tym momencie możecie w komentarzu napisać, ile może mieć. Chociaż jeszcze jej nie widzieliście nawet, ale jak ją zobaczycie, to wtedy możecie napisać, ile waszym zdaniem może mieć. A ja ją wypinam i działamy. Dobra. Rybka jest wolna. Ojejku, piękny. Piękny. No to mam nadzieję, że pod słońce widzicie w miarę. Zaraz jeszcze pokażę w drugą stronę. No to ile on ma? Jak uważacie? Ach, sprawdzę sobie na wędce. Opa. Czyli będzie, kurczę, ciężko będzie zmierzyć w ten sposób. Opa. No ale trzeba liczyć, że od początku wędki tak gdzieś mniej więcej dotąd. No jak myślicie? Ile ta rybka ma? Ile ta rybka może mieć? Oj, no ma kawałek. Jest! Piękna ryba! W końcu piękna ryba w tym sezonie na katanę. Ale się cieszę, że na, na tą wędkę siadła jakaś fajna ryba. Ua. Ale jestem zadowolony. Fajnie, kurde. Mm.
No na tej wędce takie ryby to <laughs> już jest kurde kozak. No ale myślę, że osiem dyszek mogła mieć. Mogło być osiem dych. Piękny, gruby szczupak. Gdzieś stąd wyjechał. Ach. W tych wodorostach jeszcze taka jazda. No przyrąbał ładnie. dwanaście i pół centymetra gumeczka. Wcale nie trzeba dużych przynęt. Wcale nie trzeba dużych przynęt. Jest szczerze, na moje oko, tak wielkościowo, jest bardzo duża szansa, że to jest ten szczupak, który w poprzednim odcinku nam odprowadził tamtego szczupaka. No i wielkościowo wszystko, no zgadza się według mnie wszystko. Minęło pół godziny, odkąd wypłynąłem. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na dzisiaj, naprawdę. Także widzicie, nie tylko fiolet, no ale mówiłem, że ta guma mi się sprawdzała, prawda? No i właśnie pokazała po raz kolejny, że nie można na nią złego słowa powiedzieć. No to co, siadła rybka, można kończyć odcinek. <laughs> Nie no, żartuję. <laughs> Łowimy dalej, to dopiero początek. Ale w końcu odcinek się zacznie od jakiejś ryby, a nie tylko piętnaście minut gadania. Oczywiście w moim przypadku to jest cztery godziny pływania. I dopiero akcja. W końcu nam udało się na otwarcie jakąś rybkę zdobyć. Ale żeśmy tu bajzle narobili, tu wszędzie, wszędzie wodorosty pływają. No był ogień, był ogień, ale fajnie był zapięty w nożyczki, więc raczej nie miał szans się wypiąć. Także teraz z pełną świadomością mogę wam powiedzieć, że no, nie zostawię was na mój urlop bez filmu. Nagrywam dosłownie, dzisiaj jest sobota, a jutro wyjeżdżam. Ale jeszcze to zmontuję i wrzucę, żebyście mieli w następny piątek film. Swoją drogą, <laughs> trochę źle powiedziałem, bo ja dziękowałem wam za, za miłe przyjęcie ostatniego odcinka, ale to jest przedostatniego odcinka. Ostatni to jeszcze, jeszcze nie jest nawet na kanale. Ale spokojnie, filmy będą, filmy będą i są dobre. To cóż, opowiem cały tamten brzeg, całej tej zatoki. No nic już więcej się nie zadziało. Że płyniemy dalej. Jezu, ile ptactwa przed nami. Co tu się dzieje? Ptactwa, ja tu też widzę, blisko brzegu są te właśnie wysokie wodorosty. Także miałem tylko przepłynąć, ale jak widzę te wodorosty, to trzeba kilka razy wzdłuż nich, tak fajnie jakbyśmy znaleźli ich krawędź i tak na, ich, na, na krawędzi tych wodorostów rzucić. Może coś uda się wyciągnąć, ale może rzućmy jeszcze tak. Od razu spróbujmy górą przeprowadzić. Dobra, ostatni rzut i płyniemy dalej. Nie ma co za dużo czasu tutaj marnować. Słońce już coraz niżej, czas leci, dwudziesta godzina. Nie ma to tamto, trzeba działać. Jeszcze z jedną rybkę wypadałoby złapać.
Okej, tam są zielska. Gdzieś w tamtym kierunku musimy celować. Siedzi. Siedzi. Znowu na katankę. Jest. Ojej, ale chyba jakaś malizna. Zero oporu. Płynie do mnie normalnie. <laughs> O, o, o. Coś walczy, coś walczy. Oj, zadzióbek zapięty. Okej. Mamy to. O, nie jest taki malutki, ale nie był zbyt waleczny. No to druga rybka. Widzicie, wymacałem gdzie te wodorosty, rzuciłem za nimi i siadła rybka. No takie, powiedziałbym, sześć dyszek. sześćdziesiąt pięć. Myślę, że sześćdziesiąt pięć. No, to rybka numer dwa. Zobaczmy, czy będzie rybka numer trzy. No dobra, nic więcej się tutaj nie zadziało. Także pakujemy sprzęciora i lecimy na kolejną miejscówę. Nie ma to tamto, nie ma co się obijać. Opa. Jakby jeszcze coś było, to myślę, że już by chapnęło. Także teraz kierunek chyba tam. No dobra, przed nami trzecia i ostatnia miejscówka, jaką zaplanowałem na dzisiaj. Aczkolwiek to są tylko te miejscówki planowane. A zobaczymy jeszcze po drodze, pewnie gdzieś połapię. Guma pozostała ta sama, skoro dała dwie rybki, no to nie kombinuję. Jakby się ktoś zastanawiał, co to za guma, to jest to Westin Shadteez w rozmiarze dwanaście i pół centymetra, ale koloru to wam nie powiem. Ale Ale fajny kolor. Nie wiem, czy to nie był jakiś limitowany kolor. Nie mam pewności, ale coś mi się wydaje, że tak mogło być, że to mógł być limitowany kolor. No, na razie cisza. Ale ten rzut może nam dużo powiedzieć. To jest mniej więcej tam, gdzie wiem, że są wodorosty. O, właśnie, właśnie przez nie przeskakujemy. Każde, każde uderzenie to może być ryba. No, ale spokojnie. Czyżby... <laughs> Żartowałem. <laughs> Mówiłem. No to są... Jestem w szoku. Trzecia miejscówka, trzecia ryba. <laughs> O, ja cię kręcę. O. <laughs> Spokojnie, kolego, spokojnie. O, hu. O, tak lekko nie będzie. Kurczę, za dużo mi żyłki wyjechał. Chodź, chodź, już się nie denerwuj. No jest. <laughs> Już jest z nami. No nie jest taki mały, kurczę. Myślę, że może być pod siedem dyszek. Jest bardzo ładny, szeroki. No fajna rybka. Fajna rybka. Nie mamy miarki, nie, nie zmierzymy, ale myślę, że siedem dyszek może mieć. Także trzy miejscówki, trzy ryby. No co ja mam powiedzieć. Powoli rozkręcam się. Szkoda, że fala nas tak naprawdę zniosła w to miejsce, skąd te ryby brały, ale no, może jeszcze ich nie wystraszyliśmy do końca. No właśnie przepływam przez te wodorosty. Aj, szlak. No to niedobrze. To już raczej, nawet jak tu jakiś był, to raczej widział łódkę i nic z tego nie będzie. Ale i tak siadły jakieś rybki, więc fajnie. Fajnie. To let's go. Te wysokie wodorosty, no po prostu one nam otwierają dostęp do ryb. Po prostu tam, gdzie są te wysokie wodorosty, tam stoją szczupaki, no. I chyba jest jakiś teraz okres, że są bardzo aktywne. W końcu ten, ta końcówka maja odpaliła te ryby. No bo początek był ciężki, naprawdę ciężko było coś z tych ryb wydłubać. A teraz właśnie te rybki powoli się pojawiły i powoli odpaliły. Nie, to był wodo-, to wodorosty.
Siedzi kolejny. Siedzi kolejny. <laughs> O. O, ten się nie chce pokazać. Ten jest waleczny. Ten jest waleczny. Uch. Uch. O, katanka to się wygina. Uch. Jest. Oj, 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 patrzcie jaki wariat. Patrzcie jaki wariat. No w sumie nie dziwię się, bo widziałem, jest całkiem ładny. Uhuhuhuhu. Kurde, chyba muszę troszkę odpuścić ten hamulec, bo normalnie boję się o kijek. Ależ odpaliły nam te ryby, co? Kurde, to jest kolejna ładna ryba. Tu są wodorosty. To jest kolejna ładna ryba. Tu są wodorosty. No jeszcze z tym podbierakiem się troszkę <laughs> popęd- rozpędziłem. Och. No, jesteś gotowy? <laughs> Nie, je, jeszcze nie, jeszcze nie. <laughs> Oj. Dobra. Teraz. Kurde, kolejna ładna ryba. <laughs> Ale robi jazdę. O. Co jest? Co jest? <laughs> Zobaczcie. <laughs> Zobaczcie to. Aj. No ten ma siły. Ale pod łódkę to niebezpiecznie. Opa, dobra, teraz. A, mamy cię. Jest! Jest kolejna fajna ryba. Ale na wieczór odpaliły, co? No kurczę, tego też, ten, te, tego też będzie trzeba przyłożyć do wędki, bo no jest fajna ryba, naprawdę. Jest fajna ryba. Zresztą, no widzieliście, co robiła. On jest chyba większy od tego poprzedniego. No spójrzcie na tego chłopaka. On ginie trochę w tym podbieraku, ale uwierzcie mi, to jest, to jest porządny podbierak. Zobaczcie, tu jest sto centymetrów, nie? Także to tu jest, tu jest ponad, tu jest około dziewięćdziesiąt centymetrów, nie? Także no to jest kawał ryby. Tu jest kawał ryby. O, ale grubiutki, ojejku. Uuu. No jest większy od pierwszego i bardzo silny. O, <laughs> spójrzcie, no piękna ryba. Piękna ryba. Ja cię kręcę na katanę, nie wierzę. Nie wierzę, piękna ryba. O, porównajmy go do blanku. Jednak jest podobny, ale no kurde, zobaczcie, jaka gruba, szeroka ryba. No coś pięknego, spójrzcie. Coś pięknego. Ach, ale jazda. Jest! Czwarta ryba wypadła. I to konkretna. I to konkretna. Ależ zabawa. Ależ zabawa.
Uff, co za wieczór. A się zastanawiałem, czy jechać na te ryby. Mówię, jutro, jutro już wyjeżdżam, kurde. Ale mówię, no brakuje mi jednego materiału. Mam taki awaryjny, no ale on nie jest najlepszy, nie? Mówię, no jeszcze pojadę, spróbuję. Oh, dzięki, kochanie, że mi pozwoliłaś. To był świetny pomysł. To był świetny pomysł. O, kolejna piękna ryba. Kolejna piękna ryba. Ale wieczór, co jest grane? Odpaliły się konkretnie te ryby. Kurde, że tej miarki nie mam, no. No ale widzicie, widzicie, że to są fajne ryby. To samo to, jak one jeżdżą na tej wędce, nie? No i dzisiaj bez spiny. Na cztery strzały, cztery rybki. Jest dobrze. Jest dobrze. Słońce, widzicie, już praktycznie zaszło. Gdzieś tam między drzewami się kitra. <laughs> Kukułka klasycznie jest z nami. Ale się banan cieszy. Normalnie taki banan na twarzy, że hej. Widzicie, niepotrzebne echosondy, nie wiadomo co, nawet ki kijek do trzydziestu gram, dwanaście i pół centymetra guma. Po co komu kotlety? Po co komu kotlety? I kilka ryb w łowisku. I znajomość łowiska. I można naprawdę, widzicie, działać jak ta lala. Jak będzie trzecia ryba, to <laughs> powiedziałbym, że wskakuję do wody, ale ja, jeszcze nie, jeszcze nie. Na sto tysięcy subów skoczę do wody. Na sto tysięcy subów. Także pamiętajcie zostawić suba, to może kiedyś zobaczycie, jak wskakuję do wody. Mam nadzieję. Mam nadzieję. W tym roku wziąłem się za kanał poważnie. Mam zamiar naprawdę wrzucać odcinki tydzień w tydzień. Mam nadzieję, że mi się to uda. Nawet przyjdzie jesień, zima. Jeżeli będzie jakakolwiek możliwość, jeżeli będzie cokolwiek się działo, <laughs> już myślałem, że znowu, ale nie, to wjeżdżamy i będziemy łapać, będziemy kombinować. Nie poddajemy się. Dobra, kolejna miejscówka. Tutaj wzdłuż tych trzcin też są wodorosty, jest spadek całkiem na-, niezły. Kilka rzutów można oddać. Widzicie, wodorosty. Nie jest tu idealnie, ale mówię, kilka rzutów. Takich, wiecie, kontrolnych. Kurczę. No, powiedziałbym, że to mogło być uderzenie. To mogło być uderzenie. Wiem, że potem w zielsko wjechałem, ale to jedno takie było... Takie... Jakby omsknięcie mojego szczupaczka. Tak mi się wydaje, ale może, może nie, może to te wodorosty, ale było takie dość, dość dziwne.
Bo wiecie, wodorosty tak jakby, nie wiem jak to nazwać, budują napięcie. Po chwili się, że tak czuć, że napręża to powoli żył plecionkę, tak? A jak ryba, to takie szarpnięcie od razu. To właśnie było takie szarpnięcie, puknięcie. No to mi się chyba nie zdarzyło nigdy szczupaka złapać. A łapałem tutaj okonki, więc raczej jakby tu jakiś szczupak był, to bym go kiedyś trafił. W sensie łapałem tu okonki chyba <laughs> dwa lata temu, ale to mimo wszystko wydaje mi się, że jeżeli jakieś by tu się pojawiały, to na pewno bym jakimś przyłowem trafił któregoś. A nie zdarzyło mi się, więc... Opa. Więc płyniemy dalej. Dobrze, moi drodzy. Tym pięknym, spokojnym wieczorem żegnam się z wami. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli macie ochotę, zostawcie subskrypcję, lajka, jeżeli się podobało. A ja was zapraszam na kolejne odcinki. Na razie, cześć.